Muszę czat poczytać.
Nie ma go na balkonie. W sensie.
Idę do toalety czytać czat, zaraz jestem.
Bo ja. Okej.
Muszę przeczytać czat, nie przeczytam czatu, to mnie weźmie.
<laughs> No bo nie. Omijam ten czat cały czas.
Tryhard czytanie czat, bo.
W sensie dla mnie... Mi się już chce żygać, jak ja jadę 150 na godzinę.
Jest! Weź się odchyl, tak całkowicie, zobacz jak.
Ja pimbek.
Czekaj, muszę to zobaczyć.
O Jezu!
On sobie plecy połamał chyba. Dobra.
Co ty kurwa?
<laughs> Co
Co to jest?
Bo biegamy tak bez.
Co jest?
To jest
Patrz, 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 możesz chodzić już, patrz.
O Jezu! Nie mogę, to jest zbyt piękne.
A tak jak to wygląda?
Teraz się rozpłakałem. O Boże drogi, zbyt piękne.
<laughs> No cholera, on robi Naruto Runa, patrz.
Cześć, witam. Słuchajcie, mamy okres świąteczny, tak naprawdę już za 2 dni bodajże jest Wigilia. Chciałbym wam z tej okazji życzyć wszystkiego najlepszego, abyście spędzili te święta w sposób bezpieczny, spokojny, wraz ze swoją rodziną. Bez względu na to, czy obchodzicie święta Bożego Narodzenia, czy nie, po prostu dobrze je spędźcie, odpoczywajcie sobie od pracy i od szkoły. Oprócz tego, jak widzicie, to zmieniłem nieco, znaczy nie widzicie, ale zmieniłem nieco overlay, zmieniłem wszystkie grafiki u mnie na kanale. Ten film jeszcze nie będzie posiadał nowych grafik, ponieważ mam jeszcze kilka po prostu klipów z poprzednich jakby miesięcy, ale już w niedalekiej przyszłości powinienem już wprowadzić te nowe overlay i nowe klipy do moich filmów. Powoli zaczynam układać sobie życie, powoli znajduję już te prace, znaczy znalazłem, ale mam dalekie bardzo dojazdy, więc będę szukał czegoś innego, ale mniejsza o to. Na razie mam dla was do przedstawienia właśnie ten materiał, który mam nadzieję, że wam się spodoba, także trzymajcie się, mam nadzieję, że film wam się spodoba i życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć, cześć! A i jeszcze jedno, polecam zostać do samego końca, ponieważ tam dla was czeka niespodzianka. Cześć!
Jest.
Jezu, ale on powiedział jak taka starsza pani, co nie?
Zawsze tak mówię.
Słucham?
Byku, takie rzeczy, jeżeli dobrze się rozumiemy, są niskich lotów, jeżeli dobrze mnie rozumiesz. Ja takich rzeczy nie oglądam. Niskie loty.
Czyli jesteś strusiem.
Co?
Albo niskolot. Albo nielot. <laughs>
Chodziło o to, że niskich lotów, haha, każą, że nisko. O to chodziło.
Aha, o Boże, dobra, nieważne.
<laughs> Scrapbox, zamknij się, no. Wyciszę się na moment.
<laughs>
Jakby scrapbox streamował, Jezu.
To byłby najnudniejszy stream, jaki oglądałeś kiedykolwiek.
Nie ukradłeś? Nie wpadłeś na to, że pójdę, to zaniosę do kuchni?
A ty płaczesz?
Nie płaczę, tylko się zastanawiam nad tobą, dlaczego nie wpadłeś na to, żeby zanieść to do kuchni. Pytam się.
Biggie, pozdrów mamę.
Nie płaczesz?
Nie, nie płaczę. Mogę zaraz zacząć płakać nad tobą.
Bo taki głupi jestem. Pimbek cię pozdrawia.
Moja mama ciebie też pozdrawia.
Bardzo dziękuję.
A byłeś bardzo głodny, bo cały ryż zjadłeś prawie.
Płaczesz?
Czy ty się dobrze czujesz? Czy nie najlepiej? Powiedz, Igor.
Dobrze się czuję, ale na pewno nie płaczesz.
Dlaczego pytasz się mnie?
Bo tak wyglądasz.
No, że mam zapalenie spojówek i mam oczy przekrwione.
Boże drogi.
Prawda?
Się mogę rozpłakać.
O kurde, ej, bo jest dramat.
Ale dlaczego płaczesz?
Igusiu, widzisz łzy?
Tak wyglądasz, jakbyś płakała.
No to wspaniale muszę wyglądać. Kończ płakać. Tak twoim zachowaniem, tylko łzy.
Mam już Kikardo.
<laughs> Mama Biggiego ma zapalenie spojówek, mam już kikarda jakby co.
Powiedz, Igor, jakoś poszedłeś umyć ręce po posiłku, czy też nie bardzo?
Ja do sztućce.
Sztućcem jadłeś, tak?
No.
Big to jest taka elita.
<laughs> Ej, on je sztućcami, ja co zawsze rękami muszę, na papierowych talerzach.
Dobra, to ja tutaj na telefony mam odpowiadać, rozumiem.
Widzisz?
No dobrze.
Pimbek jest... Scrapbox mówi, że jesz z miski na podłodze. Zazdro.
Wow, Pimbek.
Nie naśmiewajcie się ze mnie, no.
Pimbek, robisz cosplay psa? Jesteś fury?
Nie, <laughs> nie jest.
<laughs> Jesteś fury!
Fury?
<laughs> Jesteś fury?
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 Nie, nie jestem furry.
O
Jesteś furry.
Jak? Kiedy?
Masz strój, widziałem.
Nie, gdzie mam strój?
No.
Taki niebieski wąchaty.
Dobrze, Scrapbox, dobrze.
Screenshot albo się nie stało. Nie rób nic takiego, Sassy. No i zrobił Sassy, no.
Co?
No i dałem mu. No i słyszę, jak tam Sassy robi rzeczy, no.
Jakie sasy?
Sassy.
Pozbywam się dowodów. Masz kabel?
Jaki kabel? Nie, nie mam, nie mam. Tajo.
Weź ją tam szturchnij.
Szturchnąłem.
<laughs> Słyszałem strzał, szturchnąłem.
<laughs> Do wora.
Masz ten? Masz bodybagi?
Nie, mam ammo bagi, mówiłem.
Kurde, ale nie możesz już ich zapakować na wynos?
Tak.
Nie, Scrapbox, zamknij. Poczekaj.
Pimbek, proszę nie.
Jesteś tak... Nie pieprz! Dobra, już.
Pozdrów Bigiego.
Biggie, masz pozdrowienie.
Pozdrów Scrapboxa, pozdrów Scrapboxa.
Też masz pozdrowienia, śmieciu.
Powiedz dzięki, Biggie.
Dzięki, Biggie.
Powiedz dzięki, Scrapbox.
<laughs> Nie, już mi się nie chce. Muszę zagrać w Lola.
Się cieplej posypiam, co?
No, płaczesz?
Nie, dzisiejsze płacze mam odłożone na później. A ty płaczesz?
Będzie jakiś deser?
No, jogurt możesz sobie wziąć jako deser.
Dlaczego?
Proszę sprzątnąć pod łóżkiem.
Ja widziałem zakupy.
Tak nie ma żadnego deseru.
Nie?
A co ty widziałeś?
Wszystkie torby widziałem.
Jakieś co? Ale co widziałeś?
Czekolady. Czekolady.
Ale to chyba nie jest czekolada.
Jak to nie? Sprzątnę, dobrze?
Dobrze, chcesz czekoladę? Sprzątnij wszystko, co jest pod twoim łóżkiem, łącznie z pudełkiem po chipsach. I tam masz torebkę na chusteczki. To wtedy zobaczysz czekoladę. Proszę.
Zanim ojciec przyjedzie. Chcesz czekoladę?
Dobra, możesz nosić też walizki, jak odpowiesz na telefon najbliższy. Na razie nie idź.
Jakie walizki, chłopie. Normalnie jak z mamą na zakupach, nie?
<laughs> Walizki na zakupach nosisz? To co jest? <laughs> To my normalnie w siatkach nosimy, a ty walizki bierzesz na zakupy.
Chłop. Walizki pełne pieniędzy, chłop.
Dobra, kozak, ty wiesz, że to możesz zbić po prostu.
Czekaj. Ale właśnie myślałem o tym i dlatego powiedziałem lepiej nie, bo uznałem, o kurde, ale ja mogę przerzucać! Bo zapomniałem, że wziąłem sobie perka, co nie? Bab.
Jezus.
Dobra, ogarnij się tam.
I? Dobra.
I słaby rzut. Ewidentnie.
Co tam szepczesz?
Chłop. Słaby rzut.
Dobra, idę odpowiedzieć na telefon, bo pewnie o tym zapomniałeś już.
Odpowiedziałem już.
<laughs> Aha, aha.
Z jakieś 20 razy. Timing to ty masz perfekcyjny.
Tak, to aha.
Mam pierdolnąć?
Nie wiem.
Pimbek miałeś nie przeklinać.
Kozak pimbek!
Gdzie na?
<coughs> Gdzie na?
<laughs> Pierdolą.
Kurwa, ten się traktorem, znaczy ten, jak to się nazywa, koparką wala.
No jak?
Ale to jak Pimbek grasz w Fortnite?
Nie.
Czemu nie grasz w Fortnite?
To jest gra dla takich osób jak ty.
Czyli na jakich, no? Na jakich?
Zajebisty!
Ops, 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 ops.
To się jęczy.
Bo spaliłem paru ludzi.
Ja się przez 10 sekund zastanawiałem, jak ja mam na imię. <laughs> I sobie przypomniałem.
Co? Możesz dać te worki na te takie ruchome taśmy i wtedy oszczędzisz trochę czasu.
<laughs> Wygląda bardzo wolno, więc...
Wiem, ale jak przesuwasz je w takim tempie, no to...
No ale to jest zaoszczędzenie czasu bardzo mało.
Niby tak. Ale tam dalej już masz trochę większe zaoszczędzenie czasu, co nie?
O, Pimbek, nienawidzisz kogoś?
Nie wiem, żyjesz jak scrapbox w tym momencie. No, są takie osoby, takie jednostki, których szczerze nienawidzę.
Shady podłoga live.
Tak, tak.
Jego to nienawidzę najbardziej.
Ale plujemy na mord.
Defeat Captain. Gdzie jest ten kapitan?
You didn't get the order? Oh, someone fucked up.
Dobra. To wszystkie... <laughs> Wow! O Boże, <laughs> ale on jest toksyczny. O Boże, ale czemu on jest tak zły? Kto nie umie odpowiedzieć? Ja odpowiadam cały czas na gościa w kantorku, a dlaczego on jest tak zły?
<laughs> Przysięgam, on mnie tak bawi. Dlaczego on jest tak zły? Shady To nie ja! Co jest z nim nie tak? Nie odpowiedziałem na pager, jest nas czworo, jest czterech ochroniarzy, jedna osoba nie odpowiedziała na pager. A dlaczego on jest tak zły na mnie? Ale chłop jest zły. O mój Boże. Najlepsze jest to, że chłop jest zły i nie wie nawet na kogo ma być zły, więc do mnie chłop coś pisze. To jest najzabawniejsze. To powoli robimy. <laughs> Chyba ogarnął. <laughs> O mój Boże. Bo wygłodnął. <laughs> O Boże. O matko, uwielbiam gościa, to jest mój nowy idol. Ale to jest taki typowy gracz w ogóle gier komputerowych, który czegoś nie potrafi, więc powie:
Co wy robicie? Gówno umiecie.
dobra, <laughs> robimy. <laughs> Boże, to jest człowiek, który przejdzie do historii, on jeszcze zajdzie daleko. On się tak wczuwa w rolę, czat. Gdzie są pagery? Tutaj są. Obaj polecieli do jednego, pozdrawiam. Nie no, idol, ale że taka pomyłka, że dwóch do jednego pagera. Zajebiście. Chwila. Dobra, mam keycarda. Gdzie tu jest ten miejsce na ten alarm rąbany? Tutaj jest. Alarm down. Dawaj alarm zlikwiduj. <laughs> Nie mogę. Chłopiec po prostu, on się tak wczuł w rolę. Ja nie wiem, skąd on jest, ale naprawdę, nowy idol, trzeba, nowy idol. Idziemy, ale jak ładnie napisał! Nie napisał coś w stylu albo tylko napisał jedziemy, co jest? To tak się da? Ej no, idol mnie zaskakuje z każdą chwilą, naprawdę.
No.
Idol opuścił grę! Co jest? Tak nie wolno, są pewne granice, chłopie. O Boże, drogi, zbyt piękne.
<laughs> No cholera, on robi Naruto Run.
<laughs> <laughs>